Witajcie na kanale. Dzisiaj mam tutaj świąteczną przesyłeczkę. Nie mam pojęcia od kogo, za chwilę się dowiemy. Za chwilę wracam, tylko otworzę. Mam już otwartą, wezmę sobie ją na boczek i będziemy po kolei patrzeć. O, tutaj super. Bardzo fajne. Um, dalej mamy. Aha, to podejrzewam, że to było w tym. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak. Um, więc tutaj sobie to włożymy. O. I tutaj mamy herbatkę. E, miód z ginger, to chyba imbir, jakoś tak? Więc świąteczna. Bardzo dziękuję. Tutaj dalej mamy zawieszkę. Pięknie, super. Zostawcie serduszka. Za chwilę się dowiemy dla kogo. Tutaj mamy też y, zawieszkę. Przepiękny domek. Super. Mm. Dalej mamy drugą herbatkę, kolejną zawieszkę i śliwę, i tutaj mamy cukiereczka, ale nie mamy karteczki, więc nie dowiemy się od kogo to. Więc y, dziękuję bardzo osobie, która to wysłała. Y, zostawcie także y, serduszka. Proszę, odezwij się w komentarzu, bo jestem ciekawa, od kogo to jest, komu mogę podziękować za te przepiękne, a tutaj za tą pamięć o mnie i tutaj te przepiękne prezenciki. Bardzo, bardzo dziękuję.
A i tutaj mam jeszcze jedną przesyłeczkę, za chwilę sobie otworzymy. Um, więc proszę o kontakt w komentarzu, od kogo jest ta paczuszka. Serdecznie chcę tej osobie podziękować, bo e, mamy tutaj piękne, przepiękne zawieszki, super ozdoby, super e, i ogólnie e, pamięć. Dziękuję bardzo. E, I otworzymy sobie jeszcze jedną przesyłeczkę. I tu mam jeszcze jedną przesyłeczkę. E, zasłoniłam sobie ją zdrapeczką z tego względu, że tutaj jest e, numer. E, I też za chwilę do Was wracam i otworzymy sobie, zobaczymy, co jest w środku. Jestem już z powrotem, otwartą przesyłeczkę tutaj mamy. Wezmę sobie ją na boczek i zobaczymy, co tutaj się znajduje. I mamy tutaj lizaczka czekoladowego. Bardzo dziękuję. Um, lizaczka, laseczkę. Tu mamy taką czekoladkę. Um, tutaj mamy też coś słodkiego. I tutaj mamy karteczkę um, oraz zdrapeczki. Naprawdę nie trzeba było. I zobaczymy, od kogo tutaj mamy. Um, życzenia zdrowych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz e, wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku. E, Lucyna K. Bardzo dziękuję. E, dla Lucynki zostawcie e, serduszka też w komentarzu. E, odnośnik oczywiście będzie e, w tytule filmu na kanał Lucynki. I tutaj sobie zdrapiam te dwie zdrapeczki. Druga pensja i czas na premię. Jedna jest z numerkiem dwadzieścia sześć, druga jest z numerkiem dwadzieścia cztery. Naprawdę nie trzeba było. Dla mnie liczy się pamięć. I pierwsza zdrapeczka z numerkiem, a druga pensja. I nieważne, tutaj coś będzie, czy nie. Ja bardzo dziękuję. Um, szukamy worka i, dru, i, i wygrywających liczb. trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, i cztery. I nasze liczby sześć, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć i osiem. I ta jest przegrana, ale to naprawdę nic się nie dzieje. I teraz czas na premię. Tutaj szukamy klipsa i wygrywających liczb. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, same dwudziestki. Mamy trzydzieści jeden, jeden, trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, siedemnaście, trzydzieści trzy, cztery, dwadzieścia siedem i dziewiętnaście. I to też jest przegrana, ale ja bardzo, bardzo dziękuję za pamięć, za możliwość podrapania sobie zdrapeczek z innej miejscowości, a za a, słodycze. Bardzo, bardzo dziękuję za tą przepiękną karteczkę. A jeszcze raz zostawcie serduszka dla Lucynki w komentarzach. Oraz y, także dziękuję osobie, y, która tutaj też mi, y, te, która też pamiętała o mnie i mi tutaj e, przepiękne ozdóbki, coś tutaj e, słodkiego wysłała. Jestem ciekawa, od kogo to, więc e, proszę e, o komentarz. E, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zostawcie i dla nieznajomej osoby, i dla Lucynki e, serduszko w komentarzach. Widzimy się już w następnym filmiku. E, I do zobaczenia. Cześć!